Jeśli chodzi o dbanie, impregnowanie i czyszczenie skór, to jest to krótki temat składający się z dwóch procesów. Czyszczenie i impregnowanie. Czyścimy mięciutką szczoteczką z białym włosiem, wykonując kuliste ruchy i do tego szmatki miękkiej do wycierania i stosujemy do tego przeznaczony preparat, który mamy dostępny na, na rynku. A jeśli jesteśmy w takiej kropce, że nie mamy dostępu do tego preparatu, możemy sobie użyć szarego mydła, które po prostu z ciepłą wodą ścieramy i ładnie półkulistymi ruchami wcieramy i czyścimy powierzchnię z zanieczyszczeń. A do impregnacji przeważnie są przeznaczone różnego rodzaju yy, woski, czy też yy, jakieś impregnaty, tak? Które spowodują, że będzie skóra ładnie nasączona, będzie elastyczna i nie będzie się tak wycierała ta farba, tak? To jest tak naprawdę wszystko.